One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you.
Witajcie, z tej strony Pryma. To jest pierwszy odcinek serwera Revential. Jest to hard, oczywiście. Dostajemy na początku EQ plus 9. Konia pierwszy poziom. Dobra, co my tu mamy? Bla bla bla. Później to zobaczę. Dobra. Zobaczmy, jak idzie. Ojejku. <laughs> Ja sobie zrobiłem taką testową postać przed tym, by sprawdzić, jak to idzie. Jak się expi, jak to wygląda i takie tam. Spodoba mi się ten hard. Naprawdę ciekawy. Ma niecały tydzień, a gra tu już ponad 1000 osób. Około 1200, coś takiego. Serwer, mam nadzieję, że swoje wytrzyma. W ogóle zajebiste tu jest te różne wejścia. Nie wiem, jak to mogę nazwać. O właśnie, jest szmaragdowa. Dodanko, a co nam dropnie? 5 zmianek, zajebiście. Tak, ja sobie szybciej tam miałem 5 bonów, takie tam pierdy. I bony naprawdę ciężko tutaj wchodzą. Żeby wlazło mi jakiekolwiek HP. Kurde, bodajże straciłem z 15 zmianek. Żeby wlazło jakiekolwiek HP, tak? Nie te 500 czy coś, tylko te 1500 mi wtedy wlazło. I no. Tak to bywa. Zależy od farta. Dowiedziałem się również, że Że skill na G może wejść od M6. Bardzo ciekawa sprawa. Wątpię, że łatwo będzie to wchodzić. Na pewno nie. W sumie handlarzy nie sprawdzałem. Jest żelek, no to trochę lipnie. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Biżuteria. No, miedziaki, to fajnie. To się na pewno przyda. Konik się nie chce przywołać. Smoczy skowyt. No, serwer stoi ten tydzień i is. A też myślę, żeby kurczę, kupić sobie wilka albo coś takiego, bo SM-y ich są naprawdę tanie. Nie spodziewałem się tego. Mam nadzieję, że to nie jest kolejny serwer typowo pod ISA, że miesiąc, dwa postoi i potem padnie, tak jak było z Triadorem. Niestety, ale fajny był też Triador. Mi się spodobał. No ale padł. Nie ma co płakać. Teraz jest Revential. Też obiecujący serwer. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra. Przepraszam was za te ścinki, ale komputer pierwszej klasy nie jest. W sumie to laptop, ma już swoje lata. Jakoś daje radę. Jej. Fajnie jest to, że na przykład za pierwszą misję dostajemy mieczyk na 5. poziom, plus 7. I co mi się bardzo podoba, że jest zupgrade'owane wszystko. Wszystko ma inną barwę. No, Metin. Podskoczę szybko po skille z wami. Przepraszam was naprawdę. Zrobię cięcie, nie będę was zanudzał, jak biję tego Metina. Okej. Jak widzicie, nie wiem, czy ja mam tylko tak, czy... Kurwa, jebane lagi, no. Czy po prostu wszyscy tak mają, żeby widzieć skille, na przykład, to trzeba zrobić reloga. Czyli... No ten co?
Kombo wezmę. Kombo się może przydać. Czyli tak, mam tu skille i damy. No, widać. Myślałem, bo wtedy na tamtej postaci niestety, ale no nie widziałem tego i... Dobra, na początku zawsze tak daję. Okej. To ja do was zaraz wrócę. Jak już ubiję tego metka. Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Dobra. Jak widzicie, kończę Metina. Dropły mi skrzyneczki. Co mi dropło? O, wzmocnienia. Nakryta i krwisty. To fajnie. Dobra. Co mi dropło? Dobra, jest skrzyneczka. A skrzyneczki. Czarowane ostrze. Fajnie. Poli zostawimy. <clears throat> Może komuś się przyda. To nie wiem po co mi. Dobra. Pojedziemy, może znajdziemy jeszcze jednego Metina. Co my tu mamy w ogóle? Pokaż misję. Pokaż. Czcionka. Nie, stój! Zaraz wracam. Dobra, wiecie co? To będzie na tyle, ponieważ przerwa techniczna jest. A ja chciałbym nagrać drugi odcinek. Zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mi się serwer ogólnie spodobał, dlatego chciałbym coś ponagrywać z niego. Dobra. To by było na tyle. Się będę z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się i na razie.